Niniejszy remont, jak i wszystkie inne prezentowane na naszym kanale, nadzorowane są przez Austriacki Instytut Zabezpieczeń Budowlanych.
Witajcie, tym razem naprawialiśmy szkody wodne w prywatnym domu, co ciekawe jednego z najbardziej znanych austriackich narciarzy. Nasz klient jest właścicielem niemal nowego domu, mającego dopiero w sumie trzy lata. Zgłosił się do nas z prośbą o pomoc. Poinformował nas, że woda przecieka z przydomowego tarasu do pomieszczeń technicznych basenu. Dlatego właśnie zaczęliśmy nasze działania od wykonania hydroizolacji mineralnych we wnętrzach tychże pomieszczeń. Niestety nasze zabezpieczenie wykazało, że problem jest poważniejszy niż na początku zakładaliśmy. Po zaizolowaniu jednych miejsc woda zaczęła napływać do pomieszczeń technicznych innymi i jest to w sumie typowe zjawisko, które wskazuje, że izolację należy zastosować na dodatkowych powierzchniach. Woda zawsze znajdzie ujście tam, gdzie nie napotka wystarczającej bariery do jej zatrzymania. Kolejne przecieki dały nam do myślenia. Musieliśmy precyzyjnie ustalić, gdzie znajdują się pozostałe wadliwie zaizolowane miejsca. W końcu sprawdziliśmy płytki, które zostały ułożone przez wykonawcę basenu wokół jego niecki. Po ich zdjęciu okazało się, że były ułożone nieprawidłowo. Zaprawa pod nimi nie była rozciągnięta równo na całej powierzchni, ale zaaplikowana punktowo. Oczywistym jest, że brak monolitycznej warstwy spoiwa pod płytkami prędzej niż później spowoduje pojawienie się w niej wody. W przypadku tarasu naszego klienta napływ wody przyspieszyło też zastosowanie podsypki drenażowej na całej powierzchni pod płytkami. W efekcie wykazanych przez nas błędów płytki zaczęły się odspajać i nastąpił tak zwany efekt klawiszowania się. Szczególnie w rogach płytek pojawiły się wyraźne, bo nawet kilkumilimetrowe różnice w wysokościach między nimi. Bezpośrednią przyczyną tego zjawiska było oczywiście zamarzanie wody znajdującej się pod spodem w okresie zimowym. Dlatego powiadomiliśmy klienta, że należy całkowicie zdemontować wszystkie te płytki, a następnie zaizolować powierzchnię pod nimi, czyli wokół całej niecki basenu z zaprawami mineralnymi N C T. Tylko w taki sposób można było ułożyć je prawidłowo od nowa. Po usunięciu pozostałych płytek i odsłonięciu warstwy spodniej okazało się, że problem był jeszcze poważniejszy. Naszym oczom ukazały się głębokie rysy na burtach basenu, którymi woda spływała w dół do pomieszczeń technicznych. Poza tym wiele odpływów i kratek drenażowych nie spełniało swojej roli, bo były po prostu niedokończone i nie tworzyły tak naprawdę systemu odprowadzania wody. Niektóre z nich były nawet zaklejone zaprawą do montażu płytek i były pod nimi poukrywane. W takim przypadku oczywistym było to, że woda napływa do pomieszczeń technicznych tamtędy, którędy ma najłatwiej, czyli przez fugi z podsypki drenażowej, ale też przestrzenie pod płytkami, no i głębokie rysy w konstrukcji niecki basenowej. Wszystkie te wady mogły z czasem spowodować nawet całkowitą destrukcję betonu, z którego wykonano ten basen. W czasie prac demontażowych stwierdziliśmy jeszcze jeden problem, mianowicie z powodu destrukcyjnego działania wody od niecki basenu odspoiły się też hydroizolacje z masy bitumicznej i termoizolacja z arkuszy styropianowych, dlatego nie było już innego wyjścia, jak tylko gruntowny remont całej konstrukcji. No widząc to, nasz klient, świadomy skali w sobie problemu, bo to wyglądało naprawdę nieciekawie, podjął decyzję o jego przeprowadzeniu zgodnie z naszymi wytycznymi. Musieliśmy więc jeszcze raz uszczelnić na wodę i zaizolować termicznie wszystkie powierzchnie basenu i zbudować praktycznie od zera system drenażowy z rynien odpływowych i kratek do odprowadzania wody. W zakresie zleconych nam prac znalazły się jeszcze demontaż prysznica i prowadnic razem z takim ruchomym zadaszeniem basenu, dzięki któremu można kąpać się w nim w chłodne dni. No i to wszystko wygenerowało w sumie dosyć długi czas, bo aż dwa miesiące prac. Musieliśmy odkopać całą nieckę basenową dookoła i założyć nowe zabezpieczenia z zapraw N C T Crystal i N C T C E M, by w końcu zapewnić tej konstrukcji pełną hydroizolację od zewnątrz. Po wyschnięciu obu warstw pokryliśmy je styrodurem X P S, aby zapewnić równe i mocne przyleganie nowej hydroizolacji zewnętrznej do basenu. Od zewnątrz pokryliśmy ją oczywiście jeszcze siatką, dodatkowo naokoło ubiliśmy porządnie grunt ciężką zagęszczarką. I jeśli chodzi o izolację poziome, to zaizolowaliśmy też całą posadzkę, zrobiliśmy to dla pewności dwukrotnie, zabezpieczając cały beton, którego wykonawca użył do zbudowania konstrukcji wokół basenu. Uszczelniliśmy wszystkie narożniki, połączenia posadzki z niecką, ścianki domu stykające się z konstrukcją basenową. Ponadto we wszystkich narożnikach założyliśmy bandaże elastyczne i zaaplikowaliśmy elastyczną izolację N C T Flex. Po wyschnięciu nowych zabezpieczeń nadzorca budowlany z ramienia naszego klienta ocenił je celująco. Mogliśmy więc przejść do ostatniego etapu remontu, czyli ułożenia od nowa kamiennych płytek, które znajdowały się pierwotnie na powierzchniach wokół niecki basenu. Część z nich udało się uratować podczas demontażu, jednak część należało zamówić. Po odtworzeniu ozdobnej nawierzchni posadzki zamontowaliśmy na nowo ruchome zadaszenie basenu i prysznic. Podsumowując, po pierwsze, od zakończenia naszych prac pomieszczenia techniczne znajdujące się pod basenem są w końcu suche. Po drugie, niecka wraz z posadzką, która do niej przylega, jest perfekcyjnie zaizolowana horyzontalnie i wertykalnie przeciwko wodzie działającej z boku, no i od spodu oczywiście. Po trzecie, po usunięciu starej fugi zastosowaliśmy nową, elastyczną i wodoodporną, która zapewni nawierzchni pod płytkami pełną suchość. Remont kosztował naszego klienta około pięćdziesiąt tysięcy euro, jednak gdyby nie nasza interwencja, basen z pewnością popadłby w ruinę w krótkim czasie, a wybudowanie podobnego kosztowałoby znacznie więcej i też bez gwarancji, że nie zacznie go niszczyć woda. Poza tym klient otrzymał od nas dziesięć lat gwarancji na skuteczność dokonanych napraw, a w praktyce jesteśmy pewni, że te naprawy przyniosą bardziej dalekosiężny skutek w postaci szczelnej niecki. Jeśli zainteresował Cię nasz film, daj kciuk w górę i subskrybuj nasz kanał po więcej informacji na temat skuteczności zapraw mineralnych N C T.